Tradycyjny ogrodnik mógłby powiedzieć, że posadzenie roślin w tak małych odległościach od siebie jest błędem i w pewnym stopniu się z tym zgadzam. Natomiast te rośliny, mając dostęp do światła od frontu i od tyłu i te dwie boczne po boku, mają wystarczająco dużo światła, żeby móc funkcjonować, natomiast konkurencja spowoduje to, że one będą szybciej rosły. Że dla takiego, dla takiej rośliny, która ma goły korzeń, ten korzeń jest naprawdę niewielki, no wystarczy szparka, żeby tą roślinę tam włożyć, zadeptać i, i, i ona będzie tam rosnąć. Bez sensu wykopywać jakieś doły. Poza tym w takim wykopanym dole o wiele trudniej te korzenie ułożyć, później zasypując, no i też łatwo je uszkodzić. Wkładamy, patrzymy, gdzie się e, zaczyna szyjka korzeniowa. Nie może być zbyt głęboko, nie może być zbyt płytko. Tutaj jest idealnie i w tym momencie zagniatamy. Nie ma lepszego karmnika dla ptaków i lepszego wsparcia dla owadów niż sadzenie rodzimych roślin, które kwitną i wydają owoce.
Nie mamy w zasięgu wzroku ani jednego kwitnącego o tej porze drzewa, które by było pożytkiem dla tych y, owadów.
Bida.
Co najwyżej mamy wierzby, poje-, bardzo pojedyncze gdzieś tam na horyzoncie. Pyłek tych wierzb to jest jedyne, co one mają w-, tutaj w okolicy do jedzenia o tej porze roku. A wybudziły się ze snu i potrzebują nadgonić.
Takich miejsc, jak my tutaj tworzymy, bo i sadzimy wierzby, i ligustry, i, i kaliny, i kruszyny, i tak dalej. Mnóstwo gatunków rodzimych, które będą właśnie stanowić pokarm dla, dla owadów. Robimy coś na zasadzie takiego sanktuarium dla zwierząt, żeby w tym miejscu mogły korzystać bez ryzyka takiego, że gdzieś indziej ktoś coś wytnie i, i one po prostu umrą z głodu, bo teraz się wybudzają i nie, nie, nie miałyby co jeść ewentualnie.
O, właśnie tutaj lata trzmiel. Jakiś, no, potwierdzenie naszych słów. Już czeka, aż zakwitnę to, co posadziliśmy.
Tak. Tak, tylko no niestety będzie musiał czekać rok i oby znalazł pożywienie w obrębie tego miejsca, gdzie lata. W kwestiach ochrony środowiska, oprócz zachowywania siedlisk, co jest najważniejsze, jeśli chodzi o ochronę gatunkową, jest e, tworzenie korytarzy ekologicznych. Bez tworzenia miejsc, gdzie dany owad, ptak, inny gatunek czy rodzaj zwierzęcia nie będzie mogło funkcjonować, to on nie będzie mógł dalej się przemieszczać i zwiększać swojego zasięgu. Właśnie to jest ważne, żeby tworzyć mozaikę siedlisk. Bo jeśli byśmy mieli nawet jedną ogromną, nie wiem, set hektarów tego samego siedliska, nawet łąki, która jest bardzo cennym zbiorowiskiem, to dodając niewielki element zadrzewień śródpolnych, nawet jakiegoś niewielkiego lasu, niszcząc nawet fragment tej łąki, jeden procent, to summa summarum działamy dla tego miejsca, jednak wzbogacamy je. Robimy tą wierzbę głównie po to, żeby wspierać bioróżnorodność, I może nawet będzie swego rodzaju czatownią dla ptaków drapieżnych, bo też takich punktów tutaj brakuje. To jest niesamowite, że mimo że panuje tak głęboka susza i na tych polach jest całkowicie sucho, to widać, jak z tego rowu melioracyjnego jeszcze woda ucieka, jeszcze ona wypływa, więc ta susza jeszcze bardziej się pogłębia. Mogłoby się wydawać, jakby ktoś stał na tamtej drodze leśnej, drodze praktycznie piaszczysto-kamienistej, że tutaj nie ma już co spływać z tego miejsca, a jeszcze to miejsce jest drenowane z tej wody. Żeby był dostęp światła do dna. I działania, które można podjąć, żeby przeciwdziałać tej suszy i powodzi, są banalnie proste. W zasadzie wystarczą dwie godziny jakichś działań, które są praktycznie bezkosztowe, żeby tą wodę zatrzymać, żeby tą wodę retencjonować, ale to się po prostu nie dzieje. Nie wiem dlaczego.
Stoimy na łące, która tak naprawdę jest dalszym em, etapem sukcesji. Wcześniej było tu torfowisko. I to torfowisko było torfowiskiem niskim, bo takie się wykształcają w dolinach rzecznych. Tam mamy rzekę, tak, Luciążę, która teraz jest wyregulowana i wyprostowana i ma pewnie pogłębione koryto i umocnione brzegi, więc nie ma jak się rozlewać, zwłaszcza w okresie susz, jakie mamy. Natomiast w momencie, gdy ta rzeka pracowała naturalnie, tak jak powinna pracować i biorąc pod uwagę, że jest też rzeką nizinną, to wylewała się tak, jak potrzebowała, czyli były tutaj starorzecza i to widać też na mapach, na, i na, i na lidarze, tak, to co mówiłeś na ortofotomapach.
Tak.
Tutaj widzimy jeszcze po tych trzcinowiskach, gdzie jeszcze są wyższe poziomy wód i to nie jest tak, że one się wykształciły tu wtórnie w wyniku tego, że woda stała na polu, tylko wręcz przeciwnie, one są jeszcze, wskazują, że tam jeszcze są fragmenty wyższego poziomu wody po tych starorzeczach, które zostały zarośnięte i wypłycone.
Widać, że wierzchnia warstwa torfu jest zmineralizowana, bo tutaj właśnie widać, że to jest po prostu przeschnięte, to, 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 to się sypie w rękach. Ten torf na tyle szybko się mineralizuje, że, że tak szybko ten węgiel, który był zgromadzony, leci w powietrze, że tak powiem, że zaczyna się to po prostu tutaj zapadać. To jest normalnie dziura, z której wyciągnąłem jeszcze żywy torf. To, co powinno się zrobić, to zatrzymać osuszanie tego miejsca, zatrzymać wodę, która jest w tym momencie w rowie melioracyjnym i ta woda cały czas jest odprowadzana, tylko w warunkach polskich jest to bardzo trudne, żeby dostać takie pozwolenia, tym bardziej dostać pozwolenia od właścicieli terenów, które są przyległe, a w zasadzie te tereny służą tylko i wyłącznie po to, prawdopodobnie, żeby dostawać dopłaty do koszenia łąk, a ludzie powinni dostawać dopłaty do tego, żeby utrzymywać wilgoć w takich miejscach, żeby odtwarzać te torfowiska.
Mikołaj przed chwilą pokazał, nie trzeba kopać głęboko, żeby dokopać się do pozostałości po, po torfowisku. Rzeka musiała zostać wyregulowana jakby w skali na osi czasu tego terenu bardzo niedawno i ta sukcesja się zadziała Chwilę temu, możemy to tak przyrównać, więc jeszcze jakby to nie jest duży nakład y, sił czy duży nakład finansowy, żeby utrzymać w bardzo dobrym stanie to siedlisko, co byłoby na rękę nawet właścicielom terenu dookoła i nam wszystkim. W momencie, gdy mamy postępujący z roku na rok problem z suszą, mamy wyregulowaną rzekę, która normalnie powinna zasilać wodą w, o tej porze roku tą łąkę.
Powinno być to na rękę chociażby leśnikom, gdzie tutaj mamy kilkaset metrów, nie wiem, dwieście metrów stąd las, las gospodarczy, w którym rośnie w zasadzie sama sosna. Chodząc tam dwie godziny temu po tym lesie jest całkowicie sucho, więc tym bardziej leśnikom powinno zależeć na tym, żeby utrzymać wysoki poziom wód, wód gruntowych w tym miejscu. Się musiała zwalić na drogę i leżała jako takie coś. Co z tego będzie? Będziemy robić z tego czatownię dla ptaka drapieżnego. Co prawda będzie dość niska, ale lepszy ryc jak niż nic, jak to mówią. Tym bardziej, że ptaki drapieżne często nawet na słupkach ogrodzeniowych siedzą, a że tutaj brakuje drzew i ogólnie takich wysokich punktów obserwacyjnych, to myślę, że jakiś ptak drapieżny nie powie, że, że nie, że może skorzysta. Stworzyliśmy czatownię, co prawda bardzo prowizoryczną, bo tutaj, żeby ją nazwać profesjonalną, to, to, to niestety nie. Natomiast prawda jest taka, że prawdopodobnie ta czatownia będzie spełniać swoje funkcje, czyli stworzyliśmy słupek, na którym ptaki drapieżne będą obserwować okolice i będą mogły z tego słupka polować. Mogą to być równie dobrze myszołowy, mogą być to sowy, które będą polować z tego miejsca na głównie drobne ssaki, które tutaj wychodzi na to, że licznie występują. Niby martwa sosna, niby odpad, mógłby ktoś powiedzieć, ale mamy nadzieję, że będzie użyteczne w kontekście właśnie tych ptaków drapieżnych. Rozejrzeć, co prawda są drzewa, ale są to olsze, są to wierzby, które mają bardzo gęste gałęzie. Jak tym bardziej liście zostaną wypuszczone w, w tych drzewach, to taki ptak drapieżny będzie mieć trudność, żeby usiąść na takim drzewie i cokolwiek z tego drzewa dostrzec.
No tutaj przed chwilą były muchówki, był bzyk, był, są muchy. O, tutaj przyleciał właśnie bzyk też.
To jest samiec.
E, tutaj są chrząszcze małe, które też sobie jedzą ten pyłek i w zasadzie to mamy tutaj przegląd wszystkich zapylaczy takich najważniejszych.
Co jest chyba najbardziej takie budujące, to to, że przeważają dzicy zapylacze i pszczoły miodnej póki co żadnej jeszcze nie widzę.
Ja widziałam jedną. Po pierwsze też dla, taką, taki mamy tu przegląd szeroki z każdej strony, z tych najważniejszych grup zapylaczy, e, czyli chrząszcze, motyle, dzikie pszczoły i e, muchówki.
Bo po pierwsze dookoła mamy mimo wszystko dość dobrze zachowane siedliska i jakoś tam względną różnorodność tego, więc one mają gdzie mieszkać w okolicy, żeby sobie przylatywać do tej wierzby, a po drugie widocznie nie ma tutaj aż takiej agresywnej gospodarki pasiecznej, przynajmniej póki co, że nie jest to zdominowane przez pszczoły miodne.
Na mapę.
Myślę, że jakbyśmy tu postali chwilę dłużej, biorąc pod uwagę jeszcze to właśnie, że mieliśmy też przegląd całkiem, w zasadzie chyba wszystkie takie z takiej checklisty motyli, które można zobaczyć takich powszechnych w kwietniu, no to podejrzewam, że jakby to, do tego podejść metodycznie i tylko się, się zająć tą wierzbą, to tutaj mielibyśmy dość bogaty przegląd gatunków.
Wiosną. Więc jak sobie pomyślimy o tym, jak dla wielu gatunków, dla wielu osobników ta konkretna wierzba, czy tam kilka wierzb, bo to jest takie, takie zagęszczenie kilku wierzb, jest miejscem, z którego one pobierają pokarm i sobie wyobrazimy, że ktoś może przyjść każdego dnia i te wierzby stąd po prostu wyciąć legalnie, to jak dużej liczbie zwierząt w tym momencie utrudniamy dostęp do pożywienia. To wierzby są takimi fajnymi gatunkami, większość z nich, że wystarczy kawałek gałązki włożyć do ziemi i ta gałązka powinna się ukorzenić przy wysokim poziomie wód gruntowych. Więc no bardzo łatwym sposobem z jednego drzewa robimy kolejne drzewa, bo to wszystko są gałązki, które były obcięte z jednego drzewa, więc klonujemy, rozmnażamy przez właśnie pewien sposób klonowania.